There's a cosmic war. We are in the midst of a cosmic regime change. We've discussed this numerous times, just privately and even on the record here at Prophecy Watchers.
Yeah.
But the midst of a cosmic regime change, the enemy is about to make his last stand, and I've discussed this in other material. But look, Darwinism tells us that everything just sort of happened by chance, randomly over millions and billions of years, and voila, here we are. But the neo-Darwinists are looking at this and going, I'm not buying this. And so they're pointing and looking at, well, maybe we were created here, seeded here by a race of highly advanced extraterrestrials. And of course, this is circular reasoning because where do they come from? And of course, no one has an answer.
Yeah.
The bottom line is the neo-Darwinists and billions of people on this planet are ready to embrace an alien savior. They're ready to embrace an alien savior because they don't believe in the God of the Bible. They don't believe that all things were created by Jesus and without him nothing that was made was made.
Mm-hmm.
They don't believe in that scripture. Many of them have never even heard that scripture.
Right.
So something is coming. Something is already here. Something is manifesting in the skies. We need to talk about it. And the film is called In Their Own Words because I sit down, Gary, and everybody in that film is a born-again, spirit-filled Christian.
Mm-hmm.
And some of them have just seen lights in the sky and they talk about that. Other people have had more involved experiences. We get them on the camera. We've got pastors that come on the camera and sort of say, this is why the church needs to wake up and discuss this. And it's important.
But there are people out there, and this is what you're talking about in this DVD, there are people who encounter these things, and they really don't know what they're encountering.
Craft. It's all, we probably got 40 or 50 people that come on the record. And then we've got people that have had encounters which are very, very troubling.
Hmm.
And they come on the record.
When you say troubling, what do you mean exactly?
Well, there's a man by the name of Al Matthews, and Al comes in 3 times. Some of the film is actually centered on his testimony. And I took part in actually bringing him across the line and his conversion to Jesus, and it stopped the experiences he had been taken. And I realized people go, well, you know, that just sounds, what do you mean taken? That's not happening, LA. This is all, it's all in the mind. It's all, just some kind of mental aberration.
Right.
And we're saying, no, it's not. This man was taken numerous times, and he fled the eastern part of Canada and moved out to Vancouver. And he was working for a moving company, and one of the people he were going to move was this woman from, I think, Kuwait or Dubai, and I think it was Kuwait. And she came in, and very, very beautiful woman, very attractive, and he was involved in moving her. And he tells the story on the way up in the elevator to where her stuff is, she's whispering in her ear, they're listening, Al. And he's going like, what do you mean that they're listening? Who are they? And she goes, you know, they, the Greys, the UFOs. And he's like, really he's never met this woman before.
And she's got, I neglected the key part of the story. She's wearing these dark wraparound sunglasses, which cover not only her eyes, but the side. And he's figuring, well, maybe she's got cataracts or there's something wrong, an eye problem. He doesn't address it. But she whispers this in his ear, and of course, he's completely freaked out. Later on, he's invited into her apartment, and I call this mistake number one, huge mistake. So he goes up and spends time, a little bit of time. She's got a friend over. They're having glasses of wine. And this is gross, but this is his story. And this was the story. This was the event that changed his life. And they're all seated around, and he looks over and he points at her wine glass, which is on a little table in front of them, and there's a very large black fly on the corner of the glass. And he goes, you got a fly in your glass. And she goes, oh, I'll get it. And she reaches down with her hand, and the fly sticks to her finger. And she brings it forward towards her mouth and goes like this and just sucks it in. The tongue didn't flick. She went like this and sucked it into her mouth. And of course, this completely freaks Al out. That's really weird. And he's like very troubled by this, but it doesn't end there. Before Al can do anything, she comes over and tries to sit on his lap and tries to kiss him. And he pushes her away. He doesn't want anything to do with this. But even the fact that he allowed her to sit on his lap troubles him. And talking to him afterwards, it's like something's going on here, because that's not usual behavior for him. He would have, what are you doing, man? You know, like I have a girlfriend, get out of here. But he allows her to sit on his lap and she tries to kiss him. He pushes her away. And as she moves away from him, her eyes shapeshift. And what I mean, they go from normal brown eyes with white pupils. Everything changes and they become serpentine. And the pupils become like this, like serpentine with the black flecks and the whole deal. He flees the scene. He absolutely is terrified. He flees the scene. He goes out to a house, a friend of his, a mutual friend. This man is a born-again Christian. They call me on the phone. We pray for Al over the phone. This is how dramatic this is. And a short time after, he accepts the Lord as his Savior. And the abduction stops. These encounters stop. Everything basically is shut down. And now he's counseling other people. This is the type of, what do you do with a guy like this who comes to your church and has a story like this?
Związane z Kościołem dziennikarze, specjaliści z galaktyki Lwa zawsze mówią, że Kościół ma kilka spraw do załatwienia i ciągle wymieniają celibat i celibat, to ich boli, to ich boli. Świat rozpuścił ludzi na każde zawołanie, w każdym miejscu, w każdym, żadnego honoru, wstydu. Jesteśmy gorsi niż zwierzęta w naszych zachowaniach, więc się nie znosi resztki czystości w Kościele. Robi się wszystko, żeby to wybić. Stąd też ogromna indoktrynacja diabelska od przedszkola, zanim mu wybije 18 lat. Nie ma szans, żeby w kapłaństwie wytrzymał. Ma już wszystkie zawory tak poluźnione, że jest chorym w tej materii. Dlatego święta Agnieszka mówi z odwagą: ja złożyłam ślub Bogu. Była to moja wielka siła, bo za taką ofiarę dusza, święta Agnieszka mówi, otrzymuje wielkie łaski. Pożeńcie kapłanów, a zobaczycie, jak się zajmą życiem parafialnym i tak dalej. Ja stary konia kocham tak moją mamę, całuję po świętej, tulę do siebie. W ciągu dnia wpadam do pokoju, by ją ucałować. Ona była chodzącą miłością. Ja miałem mamę non-stop w domu, a wy macie mamę w rolach pracy. Wszystko musi być dzieci chore. Bóg to tak cudownie poustawiał, że my mamy często opinię, ta się nie nadaje na żonę, na matkę. Skąd ty to wiesz? A ty się nadajesz? Zapytaj się Boga, czy spełniłaś plany, wolę Bożą w swoim małżeństwie, a umiemy wszystko oceniać, dzieci. Dlatego też, mając takie myślenie, państwo prowadziło prawa, odebranie rodzicielstwa, odebranie tego. To kiedy my państwu odbierzemy państwowość, zezwala na rozpijanie narodów, kontroluje handel narkotykami, że każde państwo to kontroluje. Kontrolowana prawnie jest deprawacja młodych ludzi. I gdzieś nikt państwu nie odbiera państwowości. Małżeństwo więc jest, mówi święta Agnieszka, szczególnym darem, którym Bóg dzieli się z człowiekiem swoim aktem stwórczym.
Dziś się robi wszystko, żeby tego nie było. A później, kiedy nagle odzywa się pragnienie w ludziach posiadania dzieci, to albo drogi rodne zniszczone, wyniszczony organizm, albo już wiek nie ten. Na początku Bóg wyjął z Adama żebro i ukształtował z niego kobietę. Teraz z niej wydobywa kolejnych ludzi, abyśmy wszyscy stanowili jedną rodzinę ludzką. Ten akt stwórczy widoczny jest jeszcze bardziej poprzez podobieństwo fizyczne i duchowe, jakie dzielimy z naszymi rodzicami. Dziś robi się wszystko, żeby wyciągnąć dziecko z domu. Ogranicza się prawa rodzicielskie, na piedestał się wynosi zepsucie. Dziś jesteśmy świadkami, że nagle dzieci wytaczają sądy rodzicom, posądzając ich o złe wychowanie i życzą sobie odszkodowań kilkaset tysięcy. Plan pruski jest coraz bardziej zamykany, że moi drodzy, wnet trzeba będzie mieć inkubatory, rodzic będzie kompletnie niepotrzebny. A państwo zajmie się całkowicie całą indoktrynacją. Niech wam dadzą jeszcze czipy, już was ukierunkują wasze myślenie, bo technologia tak poszła daleko, że moi drodzy, już będą kierowali waszymi umysłami. Są w stanie dziś wymazać pewne przestrzenie pamięci swojego umysłu. Ci, co będą mieli władzę nad wami, uczynią z was chodzące ludzkie hybrydy. Jeden będzie ciął drzewo, drugi będzie zbierał kamienie, a inny będzie tylko na komórki rodcze zachowany. Dzieci, doczekaliśmy rzeczywistości świata, która jest wielkim, piekielnym spustoszeniem. Zapomniano, że rodzic otrzymuje łaski w sakramencie małżeństwa, że przez dar tego sakramentu ojciec ma cały szereg przymiotów świętego Józefa, niewiasta Matki Bożej. Jeszcze moja mama ślubowała posłuszeństwo ojcu, tatowi. Takie były formularze przy ślubach. Dziś jest wszystko zmienione. Dziś rozpuszczono chłopów, oni by chcieli mieć kobietę na 24 gotową do swoich zachcianek cielesnych. O jaki akt stwórczy, gdzie wszystko chore. Stąd też wam produkują wam lalki, macie różne szopy, przyglądnijcie, co z nas zrobiono, dzieci.
Kto dziś to zdanie zaakceptuje? Męża jako mąż, mężczyzna jako głowa rodziny jest powołany do zainicjowania aktu stwórczego, a kobieta jako jego żona do wykonania jego woli, przyjęcia potomstwa, którym obdarzył go Bóg na obraz i podobieństwo mężczyzny, by było kością z jego kości. Kto dziś patrzy na tak relacje małżeńskie? I też dla was to zdanie jest śmiechem na sali. Wszyscyśmy uwolnieni, dlatego wszyscy toniemy w tym fałszywym wymiarze cywilizacyjnym. Stąd tyle rozwodów, tyle dramatów, tyle zabójstw. Kobieta, przyjmując wolę swojego męża, dzieli z nim powołanie na świat nowego człowieka własną duszą i ciałem, aby człowiek, którego stworzył Bóg, wynagrodził jej pokorne posłuszeństwo, przyjmując w niej ciało i usposobienie. Która dziś kobieta przy pierwszym dziecku przyjmuje dar w tym wymiarze dzieci? Beg, ryk, szaleństwo dwojga ciał i mamy obozy koncentracyjne pod sercami naszych matek, córek, przyszłych żon. Które dziecko się rodzi normalnie dzisiaj po ślubie? Zapalić świeczkę i chodzić po świecie i wołać: szukam, szukam i nic nie znajduję. W ten sposób mężczyzna i kobieta zostają związani przez akt stwórczy nowym ciałem, nową duszą, którą obdarza ich Bóg. Dzisiaj więzidłem jest przyjemność, używanie. Żeby wam mało, więc wam się produkuje na Viagrę, byście byli lokomotywy na starość sprawne, wszystko chore, a wy gonicie po aptekach i po 6 stówek wydajecie. Dzieci, zdajecie sobie sprawę, te słowa świętej Agnieszki, jakby to było mówione mymuzom Bożej, tak oni uczyli swoje potomstwo w jego imieniu. Wczoraj było jedno świadectwo, nie chciałem komentować, ale osoba, która otrzymała łaskę, nie miała rodziców, bo cały czas wspominała babcia w świadectwie. I mówiła, albo miała rodziców, którzy byli w świecie, więc po latach człowiek mówi, że miałem rodziców, ale ich nie miałem. I później dramat takich rodziców, jedno, tyś jest tylko moim fizycznym ojcem, ja do ciebie nic nie czuję. I on napisał w tym świadectwie, że po raz pierwszy babcia, prowadząc mnie za wieś, pokazała mi krzyż. I mówi, to jest Jezus. A waszym dzieciom co się pokazuje? To jest Harry Potter. To jest Wiedźmin. To jest Miszka Miki. To jest pies Huckleberry. Później macie problem, że wasze dzieci nie do kościoła. I gdzie pójdą? Do Huckleberry'ego pójdą, bo im nikt nie mówił o Bogu.
Ale gdzie wy patrzycie na wolę Boga? Wolę basenu, fortepianu, języka, piłki, biegów. Ile wydajecie czasu światu, swoim dziecku, żeby to dziecko było zrealizowane w świecie? Cokolwiek zaproponujesz o Bogu, mówisz, że ksiądz jest chory. Coś wymaga przy komunii, wrzeszczycie. Przy bierzmowaniu, wrzeszczycie. Zapraszają na nauki przedchrzcielne czy małżeńskie, wrzeszczycie. Co wy chcecie? W pigułce kupić wolę Bożą? To jest proces wielu, wielu dzieci lat. Sakrament małżeństwa został ustanowiony dla łask, jakich potrzebują małżonkowie do wypełnienia woli Boga. Tu słuchaczom radzę przeczytać trafiona piorunem, jak jej to było? Nie Rivas, tylko Gloria Polo. Tam jest opisane, co się stało z sakramentem małżeńskim jej męża. Otrzymał wszystkie łaski. Chłopy go po 2 tygodniach namówili do burdelu, poszedł, no i jak był goły przed ślubem, tak się stał goły po ślubie. No i później, bo mu nagadali, że będziesz mężczyzną. No mężczyzna. Ona opisuje, ile ona straciła jako matka, ile darów niszczyła. Jest pokazane perfekcyjnie, co w czasie sakramentu nupturienci on i ona otrzymuje. Sakrament małżeński został ustanowiony dla łask, jakich potrzebują małżonkowie do wypełnienia woli Boga. Czasami jestem na ślubie, to się płakać chce. Skupieni są na dywanie przez Kościół, na ilości kwiatków poustawianych, ławki poubierane, ceregiele morele na klęczniku, dzieci po prostu trąbo powietrzna przyjdź. Tak się tylko czasami modlę. I co to, co? Zanim to przejrzy, się za 2 dni te kwiatki wszystkie zjedną, dywan zwiną, czy to nie jest to?